Dzisiejsze podpisanie nastąpiło w, w gościnnych murach Starostwa Powiatowego w Drawsku, także z tego miejsca bardzo serdecznie panu staroście Jackowi Kozłowskiemu dziękuję, że mogliśmy gościć tu ponownie. Właśnie dzisiaj, szanowni państwo, podpisaliśmy umowy ze stowarzyszeniami, ze społecznikami właśnie w ramach programu Społecznik kolejnej naszej edycji. W tym roku, w tej wiosennej edycji, bo ja to zawsze dzielę na wiosenną i jesienną edycję, ponieważ społecznik dwukrotnie w roku występuje, więc będzie można sięgnąć na jesień ponownie po pieniądze z programu Społecznik. W tym roku przeznaczyliśmy jako Urząd Marszałkowski trzy miliony sześćset tysięcy złotych na wszelkie działania naszych społeczników na Pomorzu Zachodnim. Była rekordowa ilość która, tych wniosków, które wpłynęły do nas, do urzędu i to było tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Niestety nie mogliśmy wszystkich tutaj wynagrodzić, bo raz, że wiele wniosków odpadło formalnie, ale mamy dla sześciuset trzech wnioskodawców, beneficjentów podpisane umowy, realizujemy te zadania i bardzo się cieszę, że tak naprawdę już od jutra będą mogli nasi społecznicy działać, bo, bo te pieniądze niezwłocznie wpłyną na konta tych naszych stowarzyszeń. Bardzo się cieszę, bo te działania są bardzo innowacyjne, kreatywni są nasi społecznicy, ale też trzeba przyznać, że za każdym razem te wnioski są dla nas również zaskakujące i wspaniałe jest to, że mamy tak bardzo aktywnych mieszkańców Pomorza Zachodniego.
Co będzie się działo? Będzie się działo wiele. Aktywność ludzka jest niezmierzona. Widać to w tych wnioskach, które wpłynęły do Urzędu Marszałkowskiego, a są od instytucji, od stowarzyszeń z terenu powiatu. Różne rzeczy, od sportowych po ekologiczne, od bardzo ambitnych po takie delikatne, zabawowe. Ja bardzo się cieszę, że aktywność naszych mieszkańców, naszych stowarzyszeń znajduje wsparcie w finansowaniu również z pozycji marszałka województwa.